Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Dzisiaj w centrum naszych rozważań jest 11 rozdział pierwszego listu do Koryntian. Ja go nie będę czytał, ale proszę sobie przeczytać wersety od 1 do 16. Niech to będzie taka lektura na ten dzisiejszy dzień, nie jedyna. Tam jest ta kwestia nieistotnego problemu, który stał się istotnym powodem wielu podziałów i kłótni w Kościele. Chodzi mianowicie o nakaz, tak to niektórzy interpretują, chociaż nie ma tego nakazu tutaj, noszenia w czasie nabożeństw chust przez kobiety. Poprzestańmy na tym, bo nie chcę się dzisiaj nad tym rozwodzić. Rzecz w tym, żebyśmy dobrze zrozumieli, jaki był w ogóle cel, dla którego apostoł Paweł poruszył ten problem. I dlatego musimy nieco szerzej spojrzeć. Najpierw mamy więc w tym pierwszym liście do Koryntian rozdział 9 i rozdział 9 od wersu 19 do 27, czyli ostatniego, także rozdział 10 od wersu pierwszego, w zasadzie można powiedzieć, że aż do 33, czyli cały ten dziesiąty rozdział. O czym one mówią? To jest ważne. Mówią przede wszystkim o tym, że aby odnieść duchowe zwycięstwo, to jest potrzebny pewien wysiłek duchowy oczywiście, pewna dyscyplina duchowa, tak to nazwijmy. Jest to nieodzowne, aby taki wysiłek, aby taki sukces duchowy odnieść. I apostoł Paweł już w 11 rozdziale, od wersetu od 17 do 34 podaje nam pewne zasady, które dotyczą Wieczerzy Pańskiej. Czyli z jednej strony wskazuje nam na konieczność duchowego wysiłku, który jest niezbędny, aby odnieść duchowy sukces w życiu, być wiernym Chrystusowi, służyć Mu we właściwy sposób. I wskazuje, że tak naprawdę to zwycięstwo zostało odniesione, a my z tego zwycięstwa mamy w całej pełni korzystać właśnie poprzez fakt, że wierzymy temu, który został przybity do krzyża. Pomiędzy tymi dwoma fragmentami apostoł wstawia dwa niezwykle istotne tematy. Skoro tam się znalazły, to znaczy, że są ważne. Pierwszy dotyczy bałwochwalstwa. I myślę, że wszyscy rozumiemy, że bałwochwalstwo niweczy wszelki duchowy rozwój tak naprawdę. Dlatego, że jeżeli ktoś uprawia bałwochwalstwo, to natychmiast jest odcięty od społeczności z Bogiem. Też nie będę tego pogłębiał, ja tylko Pokazuje pewien obraz, który powinniśmy pamiętać i zrozumieć. Druga przyczyna, dla której nic nie funkcjonuje w Kościele tak, jak powinno funkcjonować, to są niewłaściwe relacje między kobietami a mężczyznami. Właściwa relacja, no to jest ta na przykład z listu do Efezjan, z 5 rozdziału, od 22 wersetu, gdzie jest mowa o tym, że to mężczyzna jest głową swojej żony. No i z tego coś wynika. Warto sobie przeczytać ten fragment również. Wtedy, kiedy jest ten porządek zachowany, to wszystko odbywa się tak, jak powinno się odbywać. Czyli po pierwsze, jest rzeczywiście wdrażany ta dyscyplina duchowa, jest ten wysiłek duchowy, który jest potrzebny, aby być dobrym sługą Chrystusowym i swoje własne życie duchowo rozwijać. Nie przeszkadza temu żadne bałwochwalstwo i nie przeszkadzają też w tej sprawie kobiety, które są we właściwy sposób ulokowane w tej hierarchii ważności, jeśli chodzi o sprawy duchowe. Nie chodzi o to, że one są gorsze, głupsze, chodzi tylko o to, że one muszą być we właściwym miejscu. To z tego nie wynika, że ktoś jest gorszy czy głupszy, żeby było jasne. Ja podam taki przykład, który łączy wszystko to, o czym tutaj powiedzieliśmy. On się odnosi do historii, ale jest bardzo ciekawy. Dotyczy Cesarstwa Bizantyjskiego. W 813 roku władzę w cesarstwie objął cesarz Leon V. 813 do 843 w tych latach panował. I co zrobił ten cesarz? Już wcześniej jeden z cesarzy, Leon III, podobną rzecz zastosował, a mianowicie zakazał czczenia ikon i figur, obrazów i figur. Dotyczyło to wyobrażeń Chrystusa, Boga, Marii, wszystkich świętych. Wszystkie obrazy zostały ściągnięte, część została zniszczona, a zakazano oddawać im jakiejkolwiek czci. Po Leonie V kolejni dwaj cesarze, czyli Michał II i Teofil, kontynuowali tę politykę. Ale później władzę objęła cesarzowa Teodora, kobieta. I ona przewróciła cześć dla wszystkich obrazów i figur. To nie jest przypadek. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się wtedy stało i dlaczego tak się dzieje generalnie? Dlatego, że kobiety mają taką przypadłość, która świetna jest wtedy, kiedy dotyczy to rodziny, ale absolutnie nie zdaje egzaminu wtedy, kiedy chodzi na przykład o nauczanie. Otóż one za wszelką cenę chcą wszystkich godzić. Jak powiedziałem, to jest wspaniała cecha.
Mądra kobieta, która w ten sposób podchodzi do swojej rodziny, szeroko rozumianej rodziny, no jest skarbem. Ale kiedy taka kobieta z takim nastawieniem na przykład sprawuje władzę, chociażby jako cesarzowa, to oczywiście nie zmienia się jej sposób myślenia, no i wtedy dokonuje się przestępstwo duchowe. Dlatego apostoł Paweł w liście pierwszym do Tymoteusza, w drugim rozdziale, 11 wersecie powiada: nie pozwalam zaś kobiecie nauczać, ani wynosić się nad męża. Natomiast powinna zachować się spokojnie. Nie chodzi o to, że kobiecie nie wolno nic mówić, bo nie pozwalam kobiecie nauczać dokładnie oznaczało nie pozwalam zaś kobiecie wykładać doktryny. Tutaj znajdujemy greckie słowo didache, czyli wykład doktryny, podstaw wiary, tak można powiedzieć. I tego nie wolno było kobietom robić. Dlaczego? Skoro wolno im było na przykład nauczać kobiety, a wolno było, bo to jest wprost napisane, wolno im było prorokować, to jest wprost napisane, wolno im było opowiadać o swoim duchowym życiu, jest to wprost napisane, to dlaczego nie wolno było im wykładać doktryny? Właśnie dlatego, że kobiety mają tę słabość do tego, aby wszystkich ze wszystkimi godzić, co oznacza kompromis. W wykładzie doktryny biblijnej nie ma żadnego miejsca na kompromis. Ona jest sztywna, można powiedzieć, że jest bolesna, dla niektórych twarda, dla innych nie do zniesienia, bo są to pewne wyznaczone granice. I kiedy mamy do czynienia z listem do Koryntian, no to widzimy wyraźnie, bo o tym powiada właśnie ten fragment, 11 rozdział, wersety 1 do 16, że coś w tym kościele korynckim nie funkcjonowało należycie. Mianowicie role kobiet i mężczyzn nieco się pomieszały, no i to zrodziło wiele problemów. Wiele. Dlatego apostoł Paweł nieprzypadkowo napisał ten list w pewnej kolejności. Rozdział 9, 10, 11 nie są przypadkowo umiejscowione. Dodajmy tylko tyle, że kiedy mamy do czynienia z greką biblijną, to nie ma tych rozdziałów, ale kolejność zapisu oczywiście istnieje. W związku z czym musimy rozumieć, że tutaj nie było żadnego przypadku. Apostoł był świadomy problemów, które w kościele korynckim mają miejsce, był tego absolutnie świadomy. I żeby tego problemu dotknąć, to nieprzypadkowo najpierw mówi o konieczności duchowego wysiłku, Najpierw mówi o tym, że chrześcijanin powinien być zdyscyplinowany duchowo, później mówi o tym, że nie wolno w najmniejszym stopniu godzić się na bałwochwalstwo i pewnego rodzaju kompromis z tego wynikający, no to jest zapisane w 10 rozdziale, można sobie to przeczytać. I dochodzi do miejsca, w którym mówi, a wy w Koryncie, wy musicie zrobić porządek w relacjach męsko-damskich, bo to jest niemożliwe, żeby mężczyzna modlił się i prorokował z nakrytą głową, a kobieta modliła się i prorokowała z nienakrytą głową. Czyli jest pewien nieporządek, zupełny nieporządek. I dopiero kiedy to wyjaśnia, to przechodzi do sprawy wieczerzy i zobaczcie, najpierw mamy 17 do 22 wersety, gdzie jest mowa o tym, jak nie powinno się w wieczerzy pańskiej spożywać. Ale dlaczego w ogóle dochodziło do tej sytuacji? No bo skoro relacje między kobietą, mężczyzną, kobietami czy mężczyznami, mężami, żonami były zaburzone, no to nie trudno się zorientować, że kobiety miały wpływ, którego nie powinny były mieć na Kościół. W tym sensie, że na przykład widocznie ta doktryna nie była zbyt przestrzegana, moralność nie była zbyt przestrzegana, no bo jakże kobiety się tu włączały, no jakże można tak trudnym językiem, z takimi wymaganiami do braci, do sióstr się odzywać, no trzeba wybaczać i tak dalej, i tak dalej. To doprowadziło do tego, że wieczerzę pańską spożywano na przykład po pijanemu, co było w ogóle jakimś absurdem. Dzisiaj byśmy nawet do głowy by nam nie przyszło, żeby ktokolwiek w czasie wieczerzy pańskiej się ochlał, a tam tak było. I później apostoł Paweł mówi o tym, jak powinna być spożywana wieczerza należycie i tłumaczy, dlaczego nie powinna być spożywana niewłaściwie. Później przechodzi już do darów duchowych, do pewnego porządku w kościele w czasie nabożeństwa. Tutaj nie ma żadnego przypadku. Więc jeżeli z tego wszystkiego wyrwiemy teraz ten 11 rozdział, zaczniemy się zastanawiać, z jakiego powodu te kobiety mają czy nie mają nosić chustek, udowadniać sobie wzajemnie, że to było tylko do Koryntu, a to nie było tylko do Koryntu, i inni powiedzą, do niczego nie dojdziemy, bo to jest tak, jakby ktoś wziął z Mercedesa koło i wszyscy będą teraz dyskutowali, z jakiego to jest samochodu i do czego to służy i czemu jest tylko jedno koło, a inni powiedzą, powinny być 4, nie, bo powinno być 8 albo 6. Skoro nikt nie widział prawdziwego samochodu, no to gadają byle co. Skoro nie zobaczymy szeroko tego problemu, tak jak został on zapisany w Biblii, to nie wiemy, o czym rozmawiamy. Musimy mieć świadomość tego, pełną świadomość. Odpowiednikiem takim, można powiedzieć przeciwieństwem raczej, przeciwieństwem tej sytuacji z Koryntu jest sytuacja w Efezie, którą znajdujemy w pierwszym liście do Tymoteusza, już to sprawdzę, tak jest, w drugim rozdziale, gdzie mamy 9. werset o tym, że kobiety jak najbardziej powinny brać udział w nabożeństwach, nie powinny nauczać, to jest wszystko w tym miejscu, ale tam apostoł powiada tak, to jest ciekawe. Mówi tak, ale niech nie powinny przykładać aż tak wielkiej wagi do tego, żeby być pięknie ubrane i pięknie ufryzowane. Nie zwróciliście uwagi, że tam ani słowa o chustkach? Jeżeli on zwraca uwagę na fryzury, to znaczy, że one nie miały na głowie chustek, no bo przecież wtedy, gdyby miały, no to nikt by tych fryzur nie zobaczył. Rozumiemy? Ja wyciągam prosty wniosek z tego faktu, a mianowicie, że w Efezie jednak sytuacja wyglądała nieco inaczej. Czyli był tam pewien porządek pomiędzy kobietami a mężczyznami. Być może były tam też kobiety, które się domagały pewnych praw, także prawdopodobnie w związku z nauczaniem czy wygłaszaniem kazań, jak to dzisiaj mówimy. No ale apostoł jednym zdaniem tą sprawę, dosłownie jednym zdaniem tą sprawę wyjaśnił, także nie było o czym dyskutować. Ale nie widzimy tam, żeby aż kilkanaście, dosłownie 16 wersetów poświęcił apostoł na tłumaczenie, no wydawałoby się tego, co oczywiste. Słuchajcie, kochani, i tak każdy z was pozostanie przy swoim zdaniu. Jedni powiedzą, że chustki powinny być noszone, inni powiedzą, że nie. Więc niczego nie załatwiliśmy. Ale jeżeli jesteście przekonani o tym, że macie rację, czyli że powinny lub nie powinny być noszone, no to powiem wam tak. Jeden i drugi druh, czy jedna i druga strona nie mają racji, ponieważ nie rozumiecie, dlaczego w ogóle ten problem został poruszony w liście do Koryntian. Pierwszym. Po prostu tego nie rozumiecie. Bo jeśli to zrozumiecie, no to wtedy będzie o wiele, wiele łatwiej rozmawiać na wiele tematów, także na temat tego, co jest w tym 11 rozdziale. Słuchajcie, to jest kompletnie nieistotny problem, ale niestety powoduje bardzo istotne podziały. Zostańcie z Bogiem.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.